Cześć, witam Was serdecznie, moi drodzy słuchacze, detektyw Michał Sokołowski. Dzisiaj taka sprawa dla mnie kontrowersyjna, ponieważ czasami jak odbieram telefon od klienta, to słyszę w, jakby w motywie tego zlecenia, dlaczego klient się motywuje tym, żeby wynająć biuro detektywistyczne, zaprosić nas do realizacji usługi. To jest wszystko, że tak powiem, moralne, etyczne, zasadne, potrzebne. Ale czasami niestety odzywają się do nas klienci, których jak słucham, to po prostu można rzec, że nie powinniśmy nawet takiego zlecenia przyjmować. Myślę, że wiele biur detektywistycznych takiego rodzaju zleceń nie przyjmuje. Sama motywacja tutaj, czy mówiona wprost przez klienta, czy taka motywacja, którą da się wyczuć po prostu między słowami, jak to się mówi, jest bardzo nieetyczna, niemoralna, niedobra. Po prostu jakaś złośliwość troszeczkę, czyli po prostu jakby skrzywdzony człowiek chciał się odwdzięczyć drugiej osobie za swoje krzywdy. Na przykład takim przykładem może być coś takiego jak zlecenie, nie wiem, obserwacji osoby, figuranta, pozyskiwanie informacji na jej temat, chociażby po to, żeby jej dopiec, żeby coś, że tak powiem, zdenerwować i tak dalej. Czyli na przykład chociażby osoba, która się do nas zgłasza, wie, że jej były mąż czy była żona, czasami na przykład, nie wiem, robi jakieś machlojki w firmie. No to wtedy chce znaleźć, zrobić prowokację, żeby mieć materiał dowodowy, że ta osoba nie wystawia na przykład faktur. No, no generalnie wiadomo, jakbym chciał wysługiwać się skarbówce, to pewnie takie zlecenia byłyby społecznie słuszne, ale no ja niestety nie będę jakoś tutaj zbytnio angażował się w sprawy skarbówki. Ale z tego co wiem, to czasami biura detektywistyczne przyjmują takie zlecenia. Inną taką motywacją jest na przykład doszukanie się czegoś yy, takiego, co może zniesławić daną osobę, tak? Yy, ja pytam, a dlaczego, szanowny kliencie, chcesz to zrobić? No bo wkurzyła mnie ta osoba, no to będę złośliwy i będę chciał znaleźć na nią haki. Yy, ja na przykład przyznam szczerze, że takich zleceń staram się nie przyjmować, dla mnie one śmierdzą i są nikomu niepotrzebne. Także myślę też również, że większość biur i tych detektywów, którzy mają sporo zleceń, takich dziwnych zleceń nie przyjmują. E, dlatego tutaj zaznaczam, że my, przynajmniej ja, przyjmuję zlecenia jedynie takie faktycznie związane z potrzeby, potrzebnymi sprawami, życiowymi sprawami, czy sprawami, w których ktoś walczy o jakieś dowody, został niesłusznie oskarżony, czy, czy chociażby no, jest, walczy no, faktycznie, żeby do, rozwód dobrze się zakończył dla, dla niego, tak, ale te motywacje jego są etyczne i faktycznie zasadne, a nie jakieś takie wymyślone czy ubzdurane. Także mm, miejcie na uwadze, że nie każde wasze dziwne zlecenie biuro detektywistyczne przyjmie. Pozdrawiam serdecznie, detektyw Michał Sokołowski.